Duchy.
The World Stone.
A nie, to jest <laughs> kamień świata to jest.
It was the power of creation and the birth of our eternal conflict.
Potęgę stworzenia.
From the high heavens to the burning hells, our desire to control that power poisoned its very nature. And so, I gave my life to destroy it.
To jestem ja? Czy główny przeciwnik? Ciekawe, czy to fabularnie się łączy z tymi Diablo z kompów i konsol?
But
Czy to jakieś takie odszczepienie fabularne będzie?
its corruption spread. If humanity is to survive, they must stand together and face the rising darkness. Though that may not be enough.
Co, w wir walki zaraz się rzucimy. Łomatko, ale maszkaron. <laughs> Dobra, dawać mi tutaj kreator postaci. To jest po polsku. No tak, bo napisy były po polsku, a odkryłem Kesor. I co to są? Jako gość? No, jako gość, a potem sobie wyrobię konto, nie? Nie będziemy tracić czasu. Kontynuuj. Warunki. Dobra, na wszystko się zgadzam. <laughs> Tylko pozwólcie mi grać. O kurde. Co tu jest? Hybrydowe, klasa, zmiana klasy na poziomie 35. I co to jest? Mnich, łowca demonów, czarownik, barbarzyńca. Ja będę krzyżowcem. To krzyżowcem. To ja. Co to jest? Kurde, 50 mega chcą doładowywać. Gotowe szablony twarzy. Kurde. No ta rozdzielczość trochę jest niska. <laughs> Dobra, to pierwsze jest ok. Ile to jest? Only this roll. Dobra, na razie 50 mega, na szybko. Dali, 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 dali. Co? A i teraz jedzie, tak? To 45 minut będzie się ściągało? No tak, no jak kurde ściąganie stoi w miejscu, no to tam, nie? <laughs> To nie dziwota. Poważnie? Aha, ściągnęło już, tak? Dobrze.
I 50 mega na te cztery twarze, tak? To ja w sumie wybieram tego mimo wszystko, co było na początku. Jestem uszi. Uszi z krainy dreszczowców. Nie może zawierać. No nie zawiera spacji, nie? No ale gdzie to są symbole tej? Aha, jest spacja rzeczywiście. <laughs> Palec mi się omsknął. Dobrze. Jedźmy. Po prostu wyruszajmy. Bo w sumie nie wiem, czy się będę poruszał.
This is it. The dock for Wortham.
Oto i on, dok. Aha, czyli łódką.
The whole village has gone to hell.
<laughs> Dobra.
You sure I can't take you someplace else?
O, i mamy jakiegoś tutaj tego gościa, co wiosłuje za mnie.
No. The light of Zakarum has come to deliver the faithful.
Mój sługa.
The path to town is up ahead there.
Ścieżka przed nami prowadzi do miasteczka, tak?
Aye. Follow the road and be on your guard.
Zgadza się. Zachowaj czujność.
Unfortunate things happen to travelers in that forest.
Tej, ładnie to wygląda. Może w Harry Potterze, jak mogę chodzić po jednym tym. <laughs> Po jednym pokoju, tutaj tylko po pomoście będę mógł chodzić.
We'll heed your advice then. Go with Akarat, friend.
Zgodnie z radą idź za Akaratem, przyjacielu. Z Akaratem? Co to jest? Urządzenie w obu rękach? Bo co, bo <laughs> z wrażenia wypadnie? Dobra, joystick jest. O kurde. Co to jest tej? Jakaś małpa? Ja będzie sam się nawalał? A nie, to tylko taki ten. O, idzie jakaś maszkara. Co, mogę mu przywalić? Tej jest. Ale bajer. Co muszę sobie tutaj ten, na zegar sobie ustawić, w sensie nagrywanie ustawię sobie gdzie indziej, żebym mi się nie omsknęło. No ładnie, ładnie, ładnie. Ja wiem, że to nie jest to na PC. No ja powiem wam tak, kurde, 350 zł płacić za gierkę hack and slasha to jest, kurde,
The undead. What fate has befallen Wortham?
dużo. To mogę sobie za to kupić jedzenie na kilka <laughs> dni. Co dla siebie i dla rodziny. O kurde, atak. A tutaj taki atak wielu wrogów, tak? O. Pyk. O kurde, dał mi. O, są cięce, nie? Tu się nie ma co bać.
More lives consumed by darkness.
Konsum. No właśnie, śniadania dzisiaj nie jadłem.
Get away from those villagers!
Co jest? Co jest za baba? Czarownica? Przyciągnij... Co? Tym? O kurde. Tutaj jeszcze im damy w łeb, tak.
Abilities already.
Dobra. Baby nie ma. Baba z wozu <laughs> Baba z wozu zombie lżej. Co to jest? Tutaj zaraz tutaj nauczymy. O kurde. Tej, podoba mi się ta gra.
Gdzie jest moja energia? Aha, tam jest. No właśnie, bo ja się tak kurde trochę... <laughs> trochę tak w wir walki się rzuciłem i nie patrzę na moje straty, nie? To też zaraz w łeb dostanie. Fajne są te ataki. Co jest?
The crusade marches on.
Poziom drugi? No miejmy nadzieję, że mi się zdrowie przy okazji odnowiło, ale chyba tak, nie? Bo w lewym górnym rogu chyba to będzie zdrowie, ten pasek. Ewentualnie to z libido. <laughs> Dobra. Co to jest?
An outsider, drawn where they do not belong.
Eskara. Dobra.
Yet you are too late.
Chodź tutaj.
Wortham is dead.
O kurde. Jakiś o! Ale grubas. I co, już z bossem walczę na dzień dobry? Naprawdę? O kurde. Co mi zrobi? Tak może będę w kółko biegał? O! Aha, bo kurde, to na środku to jest jego energia. Mi się pomyliło wtedy z tym, że to była moja. No to mało zabiera. To się tak z nim tutaj bawię, ale... Co jest? Jakieś gluty tutaj zbiera. W sensie nie zbiera, ale wydala z siebie. Mini glutki. Te glutki, one je rozdeptuje, czy same mają ograniczoną żywotność? Kurde. O. Jakiś mazi czerwonej chłop jest teraz. Rozumiem, to był jakiś rodzaj ataku. O. No, w sumie na chama można było iść, nie? O. Pięknie. Blask tarczy. Coś mogę mu wziąć, tak? Co to jest? Naramienniki. Od razu je ubrałem, bardzo dobrze. Kurde, nie to. Tutaj 8 złota. Gdzie jest ta baba? Ty uciekła mi.
After him! Quickly! I'll secure the gate!
Ale rozumiem, że to oni na mnie nie biegną, tylko...
Bring the offering. The gift of blood shall open our Lord's path.
O kurde, porwali jakiegoś chłopa. <laughs> Kowala z wioski porwali. Dalej. Idziemy za nimi, tak? Dotknij ekwipunek. To są naramienniki. Zniszcz wyposaż. O, super. Teraz będę najpiękniejszy w całej wsi. A tutaj umiejętności. O, blask tarczy. Kontrola, czas odnowienia 9 sekund. Ty, jeszcze trzecie weszło. Zajebiście.
To gdzie mam iść? Co tu jest? Porozmawiać ze strażnikiem. O, ja będę sobie tak tutaj chował. Będę sobie rozwijał.
You there.
<laughs>
What's your purpose, stranger?
Czego tutaj szukasz?
I received word that Worth had been attacked.
Szukam przygód.
The mayor requisitioned aid. What can I do to help?
Ja mogę pomóc.
The mayor? Akarat bless that man's soul. Those cultists you just carved through attacked the town and dragged our people towards the caves in the west.
Kultyści napadli na nas, splądrowali miasto.
You here to aid us?
Czy to był ten? To nie był kowal, to był burmistrz.
Then help my men kill those bastards and bring back anyone who lives.
Jeszcze się nie zdążył nachapać i miał takie po prostu ciuchy
God, we'll guard the gates with our lives. I promise you.
<laughs> zwykłego mieszkańca. Dobra, i co? Znajdź plugawa Azel. Prowadzi mnie coś? Tu są jakieś stopy. O kurde. Ty gościu, pomóż mi. O kurde, nie trafiłem. To jakaś żaba? Toksyczna żaba? Poważnie? Najeżony korbacz. Tam są jakieś wilki. Dobra. Tak zrobimy. Dystansowo. Ty, ale mnie dojechały tutaj. Wilki miały złoto przy sobie, tak? Dobrze. Dobrze wiedzieć. Co to jest?
Get to safety.
O,
I'll find the villagers.
ale dostały w łeb. Pięknie. Tej, kurde. Aha, to ja jej przyciągam widocznie. <laughs> To jest, kurde, przyciąganie.
The crusade marches on.
Dobra. Chodź tutaj. Kici, kici. Ach. Zaraz zrobię dziurę. <laughs> Dziurę w ekranie zaraz zrobię. Dobra. Jest. Dotknij. Otworzyć ekwipunek. O, o, o. Wyposażam wszystko. Dobra. A się wygląd zmienił na ekranie? Jest ten gościu. Są tutaj strach w krzakach? Mogę z nim rozmawiać? Nie. Nie będę przeszkadzał.
The others are guarding the gates.
Drugi.
Get to them, quickly!
O kurde. To nawet tutaj kamienie się ruszają, tak? Dobrze. 10 sztuk złota. Dużo jest tych przeciwników.
To jest moja ulubiona broń ten. To rycerskie nunchako. <laughs> To on żyje? No żyje, nie? Dycho jeszcze. Masowo w papę dostali. O, coś większego tam jest? Nie, to jest po prostu pająk. Pająk chwat.
That ability's not ready.
Co, ogłuszyłem go? Dobra. Podoba mi się. Coś tutaj jest?
This must be the cavern the god spoke of.
Zanim pewnie wyskoczy jakaś chmara. To jest na dole. Ale tam idzie duży <laughs> żuk gnojnik. Kurde, aż mi się monitor wyłączył. No dobra, podoba mi się ta gra. Myślę, że na dzisiaj się sobie zakończymy to. Co tu trzeba było zrobić? Plugawy azyl. Plugawy azyl to ja mam w domu. Trzymaj ta się.